Halina, w naszej Akademii Lamusów przydałoby się parę new sztuk. Masz jakiś pomysł?
Możemy iść gdzieś nad morze, może tam się jacyś znajdą.
Good idea.
Patrz, ona myśli, że jest spider all the life.
Haha, for real?
Yeah.
Słuchaj, bo my prowadzimy taką fajną szkółkę dla creatures, dla takich istot fajnych, takich jak ty. Czy byś była interested?
Co wy tu robicie?
To jest sygnalizacja świetlna, a jestem kierowniczką ruchu.
Mamy miejsce, gdzie jesteście potrzebne. Może chcecie iść z nami?
Okej.
Jeszcze trochę! Dobiegniesz! Jeszcze trochę! Jeszcze trochę! Dasz radę! Mariana, co to za bieganie? No w sumie będę się starać bardziej! Poprawię się! No jasne, musisz! Dasz radę jeszcze trochę!
So, my mamy miejsce, gdzie you możesz trenować i dostać za to jeszcze dużo jedzenia.
Dużo jedzenia? Przytyjesz, nie możesz tak robić! No, ale to w sumie bardzo fajna propozycja, podoba mi się, bardzo ciekawe.
Chill, spokojnie. Jesteśmy z Akademii Lamusów.
Może chcesz dołączyć do naszej akademii, będziesz tam mogła patatajać na swoim koniku cały dzień.
Jam jest Harold z Gliwic i chętnie przyjmę wać pan propozycję.
Jam jest cyganka pokrzywiara. Co was tu przywiało? Wywrócić wam przyszłość pokrzyw? Dajcie grosz, a będziecie ją mieli.
W takim razie wywróż. Po prostu.
Zesłane wam zostanie dziecko imieniu Masło. Będzie ono grube, przerośnięte i z niebieskimi włosami.
Teraz się śmiej szalenie.
I know, że jesteście dziwni. I know, że będzie ciężko. I I know, że chcecie zostać porucznikami tej Akademii Lamusów. Ale żeby to się stanęło, musicie przejść test.
Pierwsza osoba, start!
Uda ci się, dasz radę! Nie, naprawdę, nie zrobię tego, nie wejdę! Uda ci się, dasz radę!
Ale fajnie! Skoczę tego! W życiu! Nie da rady! Nie! To jest za daleko! Dasz radę, uwierz w siebie!
Zostaje zaliczone.
To jest wasza ostatnia próba naszej akademii.
Dacie radę. Czas start.
Nie! Udało się!
Nadszedł koniec. To jest ta pora, kiedy każdy z was
Czekaj! Nadchodzi! To czas! Czuję masło!
Jestem masło i światło zgasło.